Halo! Proszę zaczekać. Wyście są Gerald Rivi? Zależy, kto pyta. Trzeci urząd skarbowy z siedzibą w Dorian, reprezentowany przez stojącego przed wami rachmistrza Chociebora Piętkę. Uszanowania. No, o co chodzi? Najkrócej mówiąc, o niezadeklarowane przychody. Słucham! Doszły nas słuchy, że na przestrzeni kilku miesięcy znacznie się pan wzbogacił, co wzbudziło nasze podejrzenia. Nie masz, aby nic pilniejszego do roboty? Aktualnie nie, więc proszę się nie wykręcać, tylko odpowiadać na moje pytania precyzyjnie i wyczerpująco. Wykonywany zawód? Wiedźmin. Zabójca potworów. Hmm. Jednoosobowa działalność gospodarcza, sektor usługowy, rodzaj świadczonych usług, dezynsekcja, deratyzacja, demonstryzacja. Dalej. Czy kiedykolwiek prowadził pan hurtową sprzedaż niewyprawionych skór krowich w okolicach Białego Sadu? No, może raz... Albo dwa, a na pewno nie więcej niż trzy. Hmm, a złożył pan potem formularz PIP-30C w Urzędzie Skarbowym właściwym miejscu zamieszkania? Nie? No właśnie. Dobrze, dalej. Czy w obecnym roku podatkowym nabywał pan małże z intencją odsprzedania znajdujących się w nich pereł? Nawet jeśli, to co w tym złego? Artykuł 86 Kodeksu Cywilnego. Kto świadomie nabywa towar poniżej wartości rynkowej, podstępnie wykorzystując niewiedzę sprzedającego, podlega karze pieniężnej równej 200% zysku z transakcji. Brzmi znajomo? A teraz proszę odpowiedzieć: handlował pan tymi perłami, czy nie handlował? No, niestety zdarzyło się. Ale nie wiedziałem, że to nielegalne. Ignorantia legis non excusat, jak mawiali starożytni w Ranowie. Nieznajomość prawa nie zwalnia z odpowiedzialności. A teraz ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek przywłaszczył pan sobie cudze ruchomości? Mm, to znaczy? To znaczy, czy kiedykolwiek wlazł pan do cudzego domu i zabrał stamtąd coś bez pozwolenia? Yy, zdarzało się, ale właściciele nie protestowali. W świetle prawa to nie jest żadna wymówka, szanowny panie. A teraz proszę poczekać momencik. Odpowiedzi z kolumny B porównujemy z tabelą siódmą, Względniamy mnożnik dla trwale bezdzietnych. Ulgę 7,3% z tytułu ryzyka zawodowego. I gotowe. Proszę! Co to? Wezwanie do zapłaty zaległego podatku. Proszę się udać z tym kwitkiem do banku Wiwaldich. Ale. ale ja nigdy nie płaciłem podatku. No, no właśnie. To i zaległości sporo. Dobrze radzę. Proszę potraktować tę sprawę poważnie. Dobrze, Laszlo, dobrze. Mam wszystko.